Za co tak naprawdę nienawidzicie PiSu? Czy wy w ogóle wiecie cokolwiek o Prawie i Sprawiedliwości?
Nie no, człowieku, aż tak to sobie nie wlewaj. To nie jest tak, że my was nienawidzimy. My was po prostu nie chcemy. Czy my wiemy coś o waszych programach? Nie. I nie chcę wiedzieć nic o waszych programach. Ja nie chcę mieć z wami i z waszymi programami nic wspólnego. I większość moich znajomych również nie chce mieć nic wspólnego. Nie chcą nawet wiedzieć o waszych żadnych programach. Jeśli chodzi o nienawiść, to to jest wasza specjalizacja, to wy nienawidzicie, to wy jesteście domeną hejterów, to wy jesteście głównym, naczelnym hejterem tego kraju. W nas tego hejtu nie ma. W nas jest tylko pierwiastek stwórczy, pierwiastek tworzenia. My nie mamy czasu na hejt, bo jesteśmy zajęci tworzeniem po prostu normalnego, lepszego życia. I nie mamy czasu na żadne takie głupie rozgrywki, w które to wy się bawicie. My nie chcemy mieć z wami nic wspólnego. Jedyny program, jaki może nas interesować, związany z waszą złodziejską partią, to jest program rozliczenia was i odpowiednich kar, odpowiednich procesów sądowych i odpowiednich adekwatnych wyroków do tego, co zrobiliście tutaj w ciągu ostatnich 8 lat. My nie chcemy jako młode społeczeństwo, żeby 40-milionowym krajem w centrum Europy rządził stary dziad, który nie ma kontaktu z nikim, który siedzi zamknięty w swoim bunkrze i tylko otacza się poklaskującymi jemu klakierami, którzy mówią tylko to, co on chce usłyszeć. My nie chcemy, żeby naszym krajem rządził tak zepsuty człowiek. I nie chcemy, aby jego klakierzy pomagali mu w tym. Dlatego chcemy, żebyście odeszli. Dla nas normalna sytuacja to są kontakty międzyludzkie. I to, że my rozmawiamy z naszymi przyjaciółmi, czy to w krajach zachodnich, czy to w innych cywilizowanych miejscach na świecie, gdzie to wasza organizacja nie zagląda, a jeżeli już jakimś cudem się tam znajduje, to ze wszystkimi się kłóci. My naprawdę nie chcemy ani nie potrzebujemy żadnej indoktrynacji, czy to państwowej, czy to kościelnej do spóły z państwa. My tego po prostu nie chcemy. Mamy swoją moralność, ona jest jak najbardziej w porządku. To nie my naciskamy na gejów, na LGBT, siejąc nienawiść do tej społeczności, a sami we własnym zaciszu, w zaciszu własnych warunków jesteśmy zakonspirowanymi homoseksualistami, na przykład. To nie my wyznaczamy zasady moralne, którymi trzeba żyć, a sami w zaciszach własnych domów żyjemy zupełnie sprzecznie z tym, co głosimy publicznie. To nie jest nasza domena, to jest wasza specjalizacja i to wy, dokładnie wy robicie w ten sposób, czyli wchodzicie nam z butami do życia, gdzie my nie chcemy tego nawet słuchać, bo mnie nie interesuje, jakie ty, czy twój stary klakier, czy jakiś inny twój partyjny kolega ma swoje zasady życiowe, ja mam to głęboko gdzieś. Ja nie chcę tego słuchać.
I nie chce tego słuchać całe młode społeczeństwo. Po prostu odejdźcie. Nie chcemy was, stare dziady i klakierzy tych starych dziadów, bo naprawdę jesteście już zużyci jak wielokrotnie używany kondom.